Zastanówmy się, jak głęboko te najwcześniejsze relacje, te z samego początku naszego życia, wpływają na to, kim jesteśmy dzisiaj. Bo okazuje się, że one tworzą w nas coś w rodzaju wewnętrznego planu, który potem kształtuje całe nasze życie. Dobrze, zanurzmy się w ten temat.
I to jest właśnie kluczowe pytanie, na które dzisiaj poszukamy odpowiedzi. Jak to się właściwie dzieje, że więzi z dzieciństwa stają się fundamentem naszej osobowości, naszych lęków, a nawet tego, jak wyglądają nasze przyszłe związki? Odpowiedź jest naprawdę fascynująca. Na początek wejdźmy w sam środek tej fundamentalnej idei. Chodzi o to, że my dosłownie nosimy w sobie nasze relacje, długo po tym, jak się wydarzyły. To jest koncepcja, która naprawdę potrafi zmienić spojrzenie na to, jak działa nasza psychika.
I to jest, można powiedzieć, sedno sprawy. Nasze umysły, szczególnie w dzieciństwie, są jak gąbka, po prostu chłoną wszystko. A zwłaszcza doświadczenia z tymi najważniejszymi osobami w życiu, no najczęściej rodzicami. I te relacje, one wcale nie znikają. One stają się takimi wewnętrznymi wzorcami, które potem przez całe życie wpływają na to, jak widzimy samych siebie i jak układamy sobie życie z innymi.
No dobrze, to teraz przejdźmy do konkretów. Jest taka teoria, która to wszystko pięknie wyjaśnia. Czas na jasną, zwięzłą definicję tego, no naprawdę potężnego konceptu psychologicznego.
Okej, więc formalnie rzecz biorąc, teoria relacji z obiektem to model, który bada, jak nasze wczesne więzi z kluczowymi postaciami z dzieciństwa, w tej teorii nazywa się ich obiektami, jak one dosłownie rzeźbią naszą psychikę. I od razu wyjaśnijmy, nie chodzi tu o jakieś przedmioty. Chodzi o ludzi, którzy stali się dla nas obiektem miłości, przywiązania, a no cóż, czasem też i wielkiej frustracji.
Można to sobie wyobrazić w kilku prostych krokach. Krok pierwszy. Mamy jakieś doświadczenie z opiekunem. Krok drugi. To doświadczenie jest uwewnętrzniane, czyli jakby wchłaniane do środka i staje się częścią naszej psychiki. No i krok trzeci. Ten wewnętrzny wzorzec zaczyna żyć własnym życiem i wpływać na to, jak widzimy siebie, jak budujemy wszystkie kolejne relacje. Prawda, że proste? A jednocześnie niesamowicie głębokie.
No dobrze, ale co się dzieje, gdy coś pójdzie nie tak? Gdy te kluczowe, wczesne relacje są pełne braków, konfliktów, a może nawet traumy? To jest właśnie moment, w którym ta teoria zaczyna nam wyjaśniać, skąd bierze się wiele późniejszych problemów psychicznych.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Problemy we wczesnej opiece, brak poczucia bezpieczeństwa, jakaś niestabilność, może brak uwagi. To wszystko tworzy takie fundamentalne pęknięcia w psychice. I co robi umysł, żeby sobie z tym poradzić? Tworzy mechanizmy obronne. One mają nas chronić, jasne, ale bardzo często prowadzą do jeszcze większych komplikacji.
A jednym z takich kluczowych mechanizmów obronnych jest właśnie rozszczepienie. Co to oznacza? W skrócie to taka niezdolność, żeby widzieć ludzi, w tym samego siebie, w sposób spójny. W świecie rozszczepienia tak nie jest. Ktoś jest albo absolutnie idealny, albo kompletnie okropny. Nie ma nic pośrodku. I to jest świetny przykład, jak to działa w praktyce. Świat staje się czarno-biały. Dokładnie tak. Ta sama osoba jednego dnia może być aniołem, kimś idealnym, wynoszonym na piedestał, a następnego dnia wystarczy najmniejsze rozczarowanie i staje się demonem. Jest kompletnie zdewaluowana i odrzucona. To jest takie ciągłe, wyczerpujące wahanie się między dwiema skrajnościami.
Dobrze, to teraz przejdźmy do skutków tego wszystkiego. Zobaczmy, jak te wewnętrzne problemy, te echa przeszłości ujawniają się na zewnątrz. Bo one manifestują się jako bardzo rozpoznawalne wzorce zachowań, które psychologia klasyfikuje jako zaburzenia osobowości.
Klasycznym przykładem jest tutaj zaburzenie osobowości typu borderline. Kluczowy problem? Właśnie ta trudność w integracji, o której cały czas mówimy. To prowadzi wprost do rozszczepienia. A to z kolei jest paliwem dla niezwykle intensywnych, niestabilnych emocji i bardzo burzliwych, trudnych relacji z innymi. To wszystko jest po prostu echem tych wczesnych, niepoukładanych doświadczeń. Bardzo podobnie wygląda to w przypadku narcystycznego zaburzenia osobowości. Ono też może wyrastać z tych samych deficytów w relacji z obiektem. I co się wtedy dzieje? Prowadzi to do bardzo kruchego, niestabilnego poczucia własnej wartości. A ono jest maskowane, przykrywane taką fasadą wielkości i ogromną potrzebą podziwu. To wszystko jest tak naprawdę próbą wypełnienia jakiejś wewnętrznej pustki. Ale co jest w tym wszystkim najlepsze? To, że ta teoria nie tylko diagnozuje problem, ona też wskazuje drogę do jego rozwiązania. Więc przejdźmy teraz do tej bardziej konstruktywnej i pełnej nadziei części, czyli do tego, jak wygląda terapia. Więc tak, kluczowym celem terapii nie jest to, żeby wymazać przeszłość. To jest po prostu niemożliwe. Chodzi o coś innego. Chodzi o to, żeby zmienić jej wewnętrzne znaczenie. Zmienić jej wpływ na to, co dzieje się tu i teraz. To jest taka praca nad przerysowaniem tych starych wewnętrznych map naszych relacji. Taka podróż terapeutyczna też ma swoje kroki. Po pierwsze, trzeba bezpiecznie wrócić do tych wczesnych, często bolesnych doświadczeń, żeby je na nowo zrozumieć i przetworzyć. Po drugie, dzięki tej pracy modyfikuje się te wewnętrzne schematy. I wreszcie po trzecie, ostateczny cel – stworzenie zupełnie nowych, zdrowszych sposobów myślenia o sobie i wchodzenia w relacje z innymi.
I na koniec zostawiam takie pytanie, które prowokuje do myślenia. Po tym wszystkim, co sobie dzisiaj powiedzieliśmy, warto się chyba zastanowić, jakie echa z przeszłości wciąż rozbrzmiewają w naszych obecnych relacjach. Bo samo zrozumienie tego może być już pierwszym, gigantycznym krokiem do prawdziwej zmiany.